Czym jest miłość? Dziecko, nie rań mnie. Nie rań mnie. Już nie. Proszę.
Siema. Cześć, witam Cię na kolejnym filmie od bardzo regularnego youtubera i mowa tu o mnie. Niestety dzisiaj nie wstrzelę się w odpowiedni dzień, czyli 14 lutego, ale jakoś naszedł mnie ten temat i postaram się go poruszyć, tak jak i wasze serca, skalane goryczą i słodkością, a mianowicie poruszę temat miłości. Kurwa, jabłko mi wyszło. Czym jest miłość? Dla wielu jest to coś metafizycznego, magiczny stan świadomości, a dla mnie jest to chemiczna reakcja zachodząca w naszym mózgu, a dokładniej dopaminy, oksytocyny i serotoniny. Jak miałem 15 lat, to też podchodziłem do miłości, jakoby to było coś niesamowicie skomplikowanego, ciężkiego do zrozumienia i coś naprawdę specjalnego. Jednakże z wiekiem moje postrzeganie na ten temat diametralnie się zmieniło. Jak masz 14 lat i po 2 miesiącach chodzenia ze sobą zostawiła cię jakaś dziewczyna dla innego chłopaka, który strzela 5 goli na orliku i handluje szlugami po szkolnych kiblach, to powiem ci tylko tyle. To nie jest miłość, to się nazywa dorastanie. Zastanawiałeś się kiedyś, czym tak naprawdę jest miłość? Już tłumaczę. Jak podoba ci się jakaś locha, to twój organizm wydziela dopaminę, która w połączeniu z adrenaliną odpowiada za te wszystkie sensacje, które odczuwasz, kiedy patrzysz na swoją nowo poznaną wybrankę. Uczucie ciepła, przyspieszone bicie serca, tak zwane motylki w brzuchu, whatever. Serotonina w naszych mózgach odpowiada za ochotę na ruchanie. Oksytocyna jest odpowiedzialna za nawiązanie więzi, na przykład matki z dzieckiem, lecz w tym przypadku locha z lochą. Jak te trzy związki chemiczne w twoim mózgu są niezrównoważone, to albo kochasz za mocno, albo za słabo. Przeważnie jest na minus, ponieważ związek staje się po prostu zbyt nudny. Mózg przyzwyczaja się do tych związków chemicznych, które są w naszej głowie i normuje ich stan, bo nie docierają do niego kolejne bodźce, które całą chemię znowu mogłyby wprawić w ruch. Ale koniec z tym naukowym pierdoleniem i przechodzimy do rzeczy. Jeżeli zostawił cię jakiś facet albo inna foka, którą naprawdę kochasz swoim sercem i nie możesz sobie z tym poradzić, no to musisz podejść do tego z racjonalnego punktu widzenia. Po rozstaniu nasz organizm jest trochę jak na takim narkotykowym detoksie. Zrozum, że odciąłeś od swojego mózgu obieg, który sprawiał, że znajdujące się w nim związki chemiczne działały zupełnie inaczej. Jakbyś wciągał codziennie kokę i nagle ją odstawił, też byłoby chujowo, zapewniam. Dlatego to całe gadanie ludzi, że czas leczy rany, jest tutaj stuprocentową prawdą. Twoje ciało musi mieć czas na to, żeby powrócić do pierwotnego stanu. W zależności od tego, jak bardzo na ciebie to wpłynęło, może to trwać tydzień, miesiąc, a czasami nawet i dłużej. Niestety. Pewnie nie jesteś obecnie w stanie na ćwiczenia, bo jedyne, na co masz ochotę, to zagłębiać się w otchłań tęsknoty, czytanie starych SMS-ów albo przeglądanie zdjęć swojego ex, ale to do niczego nie prowadzi. Musisz napierdolać! Naprawdę trening bardzo pomoże ci w tym wszystkim. Bieganie, podnoszenie żelastwa, pływanie, no cokolwiek lubisz. Musisz się zmęczyć. To, że teraz jesteś sam, potraktuj jako taką idealną okazję, aby upiększyć siebie jako człowieka, dążyć do czegoś więcej.
Nie szukaj sobie kolejnej dziewczyny jako plastra na ranę swojego zranionego serduszka, ponieważ to w 99% przypadków doprowadzi do dużego nieszczęścia. Musisz uzmysłowić sobie, że jeżeli potrzebujesz kogoś obok siebie, bo sam ze sobą nie jesteś szczęśliwy, to niespodzianka, ona też z tobą kurwa nie będzie szczęśliwa. Szukanie miłości na siłę to jest jedna z najgorszych rzeczy, w którą możesz się wpiermandolić. Nie pchaj się, poczekaj, skup się na sobie, ominiesz kuli. Co oczywiście nie oznacza, że masz nie stwarzać sytuacji, w których poznanie drugiej połówki może dojść do skutku. Siedząc w swoim pokoju i narzekając na cały świat, że nie idzie znaleźć sobie dziewczyny jak typowy incel, no do niczego większego nie doprowadzi. Chyba że korzystasz do tego celu z internetu, ale proszę cię. Poznanie normalnej dziewczyny w internecie, no jest troszeczkę kurwa trudne. Na czatach siedzą sami zboczeńcy, którzy łykają psychotropy jak tiktaki. Na Tinderze laski przeorane wzdłuż i wszerz, a na Badoo samotne matki po 30. Ale o tym to akurat kiedy indziej, bo to też jest kurwa dobry temat. Poza tym internetowe związki mają to do siebie, że często idealizujemy osobę po stronie drugiego monitora. Spotykacie się w rzeczywistości i nagle czar pryska, bo nie jest tak, jak sobie wyobrażaliście. Dlatego, jeżeli już masz wybrać, no to lepiej wyjść z domu i znaleźć sobie jakieś hobby. Zapisz się na przykład do klubu szachowego, idź kurwa łowić ryby albo przejdź się do pobliskiej biblioteki. No cokolwiek. Trochę gorzej, jak mieszkasz w mniejszym mieście albo na wsi i wtedy masz tam mniejsze szanse na powodzenie w ten sposób i raczej lepiej jest gdzieś wyjechać. Czyli podsumowując wszystko, co do tej pory mówiłem, czas, samodoskonalenie, poznanie kolejnej dziołchy. Jeżeli chodzi bardziej o sam seks, no to w tym przypadku jest trochę tak, jak śpiewał Malik Montana. Ja gonię wciąż za hajsem, a nie gonię za babami, bo goniąc za hajsem baby same przyjdą. Jeżeli odniesiesz sukces na innych płaszczyznach, no to inni to widzą i rozwierają nogi za 15 trzecia. Chyba że faktycznie szukasz miłości i wtedy to jest trochę inna bajka, lecz pieniądze i tak w tych sprawach nigdy nie zaszkodzą, no bo kurwa przecież nie będziesz jej zabierał na randki do mięsnego albo wyrywał na pierścionek z kurwa z wesołego miasteczka. Pamiętaj, że nie ma czegoś takiego jak ta jedyna albo ten jedyny. Nie ma. To jest całkowite pierdolenie. To, że z kimś się zżyłeś aż w tak dużym stopniu, jest tylko i wyłącznie przypadkiem, a nie jakimś magicznym ułożeniem się planet w konkretny sposób, w konkretnym momencie, który przesądził o całym sensie istnienia twojej duszy. Utrata ukochanej osoby jest bolesna. Bardzo bolesna. Ale nie jest w żadnym wypadku czymś wyjątkowym, no ludzie się rozstają, ludzie umierają, ludzie chorują, to jest normalna sprawa, no czas przywyknąć. Tego kwiatu jest pół światu i jeżeli teraz tego nie rozumiesz, no to spokojnie, wkrótce pojmiesz. Kolejna sprawa to ogarnięcie pewnych granic. Jeżeli sam masz ciało jak Quasimodo po 4 wylewach i wciągnięciu kreski mefedronu, no to nie licz na to, że zainteresuje się tobą druga Nicole Aniston. No chyba że masz pieniądze, to wtedy okej, ale nie wypieraj się bogatą osobowością. Nikogo to nie interesuje. Przeważnie nawet nie będziesz miał okazji takowej przedstawić, bo od razu będziesz zlany.
Ciepłym kurwa moczem. Bądź co bądź, każdy z nas w mniejszym lub większym stopniu zwraca uwagę na wygląd. A jak mówi, że nie zwraca, to albo kłamie, albo jest zdrowo jebnięty w czerep. Jeżeli masz możliwość, zadbaj o siebie. Większość ludzi naprawdę nie jest brzydka z przypadku, lecz z wyboru. Są zwyczajnie kurwa zaniedbani. Ogarnięcie fryzury, swojej figury czy własnego ubioru może naprawdę całkowicie zmienić naszą aparycję. Ja wiem, że są przypadki osób, które wyglądają jak oderwani granatem od pługa i mają takie branie, że panny zlatują się do nich jak muchy do gówna, ale wtedy przeważnie główną rolę odgrywa jakaś niesamowita charyzma, której ty raczej nie masz, bo inaczej nie miałbyś takiego problemu. Ale nie skupiaj się jedynie na swoim wyglądzie. Jak jedyną wartością, którą sobą reprezentujesz, jest ładna mordka i ładne ciało, to możesz liczyć tylko na takie same dziewczyny. Pustaki! Poczytaj sobie książki, zainteresuj się czymś, bądź piękny zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz. To może odnajdziesz swoją wymarzoną damę. Jeżeli chodzi o ślub, moim zdaniem warto poczekać trochę dłużej, mieć czas, żeby się wybawić, aby później nie żałować. Jeżeli chodzi o dzieci, poczytaj o antynatalizmie, to ci się odechce. Chyba że potrzebujesz kaski, no to wtedy wypluwajcie dzieci jak z karabinu. Pamiętaj, że miłość jest piękna, ale często trzeba jej trochę pomóc i często trzeba do niej dorosnąć. I takim to oto miłym akcentem zakończymy ten film. Na koniec zapraszam na mojego Instagrama, Facebooka i G2A. Dzięki za oglądanie. PCO.
Metra. Biorę rozbieg, kurwa, z kilometra, jebie w klatę, wyjebało ją, kurwa, 530 kaczek zajebało po Bałtyku, wyjebało ją do Szwecji.